Cześć, mam na imię Natalia. Cierpię na rzadkie schorzenie genetyczne. Jak o nim usłyszycie, może mi pozazdrościcie. Może też byście tak chcieli żyć. Ale jak usłyszycie całą historię, na pewno wam to przejdzie. Ponieważ dożycie do mojego wieku z tą przypadłością jest wyjątkiem od reguły. Oficjalna nazwa mojego schorzenia brzmi wrodzona obojętność na ból. Oznacza to, że nie czuję bólu. Nigdy nic mnie nie boli. Jeśli ktoś na przykład nadepnie mi na stopę, to nic nie poczuję. Nie zaboli mnie, jeśli wbijesz mi igłę w ramię. Nigdy nie boli mnie głowa. Nie boli mnie, gdy skaleczę się w palec podczas krojenia jedzenia. Pewnie brzmi to dla was jak jakaś supermoc, ale uwierzcie, to nic z tych rzeczy. Ból jest nam potrzebny do życia. Opowiem wam, co przydarzyło mi się w zeszłym roku. Pewnego wieczoru wyszłam spod prysznica. Kiedy suszyłam włosy, zauważyłam, że moja skóra jest cała czerwona. Okazało się, że myłam się w zbyt gorącej wodzie. Nie wiedziałam o tym, bo nie czułam bólu. Nabawiłam się poparzeń drugiego stopnia na plecach, rękach i szyi. Następnego dnia pojawiły się pęcherze. Gdybym czuła ból, wiedziałabym, że woda jest za gorąca i bym się nie poparzyła. Jak widzicie, ból tak naprawdę nas chroni. Bez niego stajemy się bezbronni. To trochę wstydliwe, ale opowiem wam coś ciekawego. Nie czuję, kiedy powinnam iść siusiu, więc chodzę do łazienki codziennie o tych samych porach. Moje ciało już się przyzwyczaiło. Muszę to robić, bo nie czuję, kiedy mój pęcherz jest na skraju wytrzymania. Zaczynam coś czuć, gdy zaczynam popuszczać. Ustawiam więc przypomnienia, dzięki którym pamiętam o łazience. Wiem, że to trochę obrzydliwe, ale chcę, byście dobrze zrozumieli, przez co przechodzę. Czy myślicie, że czuję głód, skoro nie czuję, kiedy chce mi się siusiu? Na szczęście tak. Głód kontrolowany jest w ciele przez inny mechanizm. Czuję, kiedy jestem głodna, a podczas jedzenia, że już się najadłam. Bardzo się cieszę, że odczuwam uczucie pełności. W przeciwnym wypadku jadłabym cały czas i bym przytyła. W przyszłości mogę mieć problem podczas porodu. Kobiety wiedzą, że zaraz zaczną rodzić ze względu na odczuwany ból, ale ludzie tacy jak ja, jak się pewnie domyślacie, tego nie czują. To też może wydawać się wam kuszące. Czego chcieć więcej? Możesz rodzić bez bólu, powiecie. Jednak matka musi przeć, by wydać dziecko na świat. A jeśli podczas porodu nie czujesz skurczy, to nie wiesz, kiedy przeć. Prawdopodobnie nie będę więc w stanie rodzić naturalnie. Będę musiała mieć cesarskie cięcie. To jednak przyszłość. Chcę wam opowiedzieć więcej o tym, z czym zmagam się teraz. Czy wiecie, co jest moim najczęstszym problemem? Gryzienie się w policzek podczas jedzenia. Nie robicie tego tak często jak ja, Bo z doświadczenia wiecie, że zaboli. A ja nigdy nie czułam bólu, więc nie mam tego doświadczenia. Dlatego podczas jedzenia często gryzę się w policzek lub język. Czasem mam usta pełne krwi. Wtedy przestaję jeść i idę przemyć buzię. Właśnie w ten sposób mnie zdiagnozowano. Kiedy wyrosły mi pierwsze zęby, zaczęłam gryźć język. Ciągle się w niego gryzłam, więc zawsze miałam w ustach pełno krwi. Mama powiedziała o tym lekarzowi, a on stwierdził, że to nie jest normalne. Na początku nikt nie wiedział, co mi dolega, bo to bardzo rzadka przypadłość. Potem wykonano różne badania. Lekarze rozwiązali zagadkę, gdy zorientowali się, że nie czuję bólu. Mama powtarza, że najtrudniej jej było, gdy byłam malutka. Przykładowo, kładła mnie na drzemkę, a ja później budziłam się z niej z fioletowymi oczami. Okazało się, że za mocno wciskałam w nie piąstki podczas pocierania. Dzisiaj też mam wiele problemów, ale przynajmniej nie są one zmartwieniem rodziców. W szkole podstawowej miałam mnóstwo przygód. W tym wieku jest się za małym, by o siebie dbać. Bardzo chciałam jeździć na rolkach. Błagałam mamę, ale oczywiście nie kupiła mi rolek. Pewnego dnia pożyczyłam je więc od przyjaciółki. Po powrocie do domu moje lewe ramię dziwnie nisko zwisało. Upadłam na nie podczas jazdy na rolkach. Nie poczułam bólu, więc nie wiedziałam o złamaniu. Jeździłam beztrosko na rolkach, jakby nic się nie stało. I przewróciłam się drugi raz. O ile dobrze pamiętam, złamałam rękę w sześciu miejscach. U dzieci złamane kości zrastają się zazwyczaj w miesiąc, ale ja musiałam nosić gips przez cztery miesiące. W tym samym czasie stała się kolejna dziwna rzecz. Ciągle miałam na ciele siniaki. Nosiłam też bandaże na rękach, nogach, a nawet na głowie. Zauważyła to jedna z sąsiadek. Przez jakiś czas mnie obserwowała. Pomyślała, że ktoś mnie bije w domu, skoro mam tyle siniaków, więc zadzwoniła na policję. Przyszło do nas dwóch pracowników socjalnych. Rodzice pokazali dokumentację lekarską i wszystko skończyło się dobrze. To trochę smutne, mimo to śmiejemy się, gdy to wspominamy. Powiedziałam wam o wszystkich wadach. A czy są jakieś zalety nieodczuwania bólu? Możliwe, ale nie sprawdzałam. Pamiętacie ten czas, kiedy na YouTubie modne było jedzenie najostrzejszej papryczki na świecie? Tamte filmy miały miliony wyświetleń. Ludzie zarobili w ten sposób mnóstwo pieniędzy. Gdybym chciała, mogłabym zjeść najostrzejszą papryczkę na świecie. Mogłabym wystąpić gościnnie na czyimś kanale, nie wspominając o moim schorzeniu. Mogłabym nawet założyć swój własny kanał, gdybym zdobyła popularność jako gość. Zarobiłabym mnóstwo pieniędzy. Nie no, żartuję. Nie dajcie się zwieść temu wideo. Nie lubię stać przed kamerą. A poza tym nie chcę zarabiać na czymś, co naprawdę utrudnia mi życie. Czytałam gdzieś, że jakiś mężczyzna z Indii żyje ze swojego schorzenia.
Występuje na ulicy, wbija sobie pręty w ciało, chodzi po ogniu i pozwala, by samochody przejeżdżały mu po stopach. To bardzo ryzykowne, nawet jeśli nie czuje bólu. Łatwo może zrobić sobie krzywdę. Ludzie tacy jak ja i tak ryzykują. Po co więc robić te niebezpieczne sztuczki? Niestety, ludzie z moim schorzeniem żyją krótko. Dużo wam już opowiedziałam, więc teraz rozumiecie dlaczego. W każdej chwili może mi się coś przydarzyć. Na przykład zawał. Zawał zwiastują pewne objawy. Jeśli czujesz ból w klatce piersiowej, wiesz, że musisz natychmiast jechać do szpitala, żeby lekarze mogli zainterweniować, zanim dostaniesz ataku serca. U mnie to niemożliwe. Nie czułabym bólu w klatce, więc o zawale dowiedziałabym się, gdyby się zaczął. Natomiast z jednej rzeczy jestem zadowolona. Nie cierpię z powodu bólów menstruacyjnych. Moja mama ma okropne skurcze menstruacyjne. Zaczynają się długo przed okresem i trwają kilka dobrych dni. Gdybym czuła ból, pewnie cierpiałabym jak moja mama. Na szczęście nie muszę się tym martwić. Kolejną zaletą jest to, że nigdy mnie nic nie swędzi. Niektórzy ludzie z tym schorzeniem również tak mają. Jestem jedną z nich. Jeszcze nigdy nie musiałam się podrapać. Nieważne ile komarów mnie pogryzie, mnie to nie swędzi. Nawet jeśli ugryzienie puchnie lub czerwienieje, nie mam potrzeby się drapać. To zabawne, bo komary mnie uwielbiają. Gdy w pokoju znajduje się dziesięć osób, gryzą tylko mnie. Gdybym czuła swędzenie, byłoby to uciążliwe. Chyba w ten sposób nadrabiam sobie negatywne aspekty choroby. Im więcej zalet wymieniam, tym więcej mi się ich przypomina. Na przykład nie pocę się, nawet jak jest gorąco. A co to ma wspólnego z bólem, zapytacie. Macie rację. Jednak osoby z tą przypadłością po prostu się nie pocą. Nie muszę się więc zastanawiać, czy brzydko pachnę. Nigdy w życiu nie kupiłam dezodorantu. Mój lekarz od lat zajmuje się moim schorzeniem. Kiedyś powiedział: jedyny ból, który poczujesz, to ból złamanego serca. Ale jeszcze nigdy się nie zakochałam. Wiem, że to głupie, ale marzę, by się zakochać, a potem zostać porzuconą, żebym mogła doświadczyć bólu złamanego serca, o którym mówił lekarz. Czytałam w internecie, że złamane serce sprawia niemal fizyczny ból. To moja jedyna szansa na doświadczenie bólu. Kto wie, może w końcu go doświadczę. Na koniec muszę o czymś wspomnieć. Czy istnieje lek na to schorzenie? Niestety nie. Ale znane są powody i okoliczności, w których występuje. Więc być może da się znaleźć na nie lek.
Bardzo niewielu ludzi cierpi na tę przypadłość. Dokładna liczba nie jest znana, ale szacuje się, że wynosi mniej niż pięćset. Dla firm farmaceutycznych mniejsza liczba przypadków to mniej pieniędzy, więc nikt nie inwestuje w pracę nad lekarstwem. Wiecie, że leki na różne schorzenia znajduje się podczas badań naukowych, a badania od gotowego leku dzielą długie lata. Może w przyszłości coś się zmieni, ale na razie leku nie ma. Dziękuję wam za wysłuchanie. Teraz znacie już całą historię. Powiedzcie, chcielibyście być na moim miejscu? Napiszcie swoją opinię w komentarzu. Subskrybujcie ten kanał, by poznać wciągające historie innych ludzi. Jeśli masz ciekawą historię, wyślij ją do nas mailem. Adres znajdziesz w opisie pod filmem. Na razie! Hej przyjaciele, jestem Bianka. Przez przypadek odkryłam największy sekret mojej rodziny. Ta wiadomość wywróciła nasze życie do góry nogami. Wszystko zaczęło się po tym, jak moja starsza siostra Jagoda wróciła do domu po rozstaniu z mężem. Wtedy nie miałam pojęcia, że jej małżeństwo już od dawna przechodziło kryzys. Ale czara goryczy się przelała, kiedy siostra odkryła, że jej mąż Krzysztof ją zdradza. Pewnego dnia, kiedy mąż spał, zabrała synów i od niego uciekła. Moja siostra zajmowała się domem. Nigdy nie miała żadnej pracy. Wzięła więc dzieci i wprowadziła się do nas, bo nie miała innej opcji. Na początku mówiła, że to tymczasowe rozwiązanie, ale minęło już półtora roku i nadal z nami mieszka. Chyba myślała, że ona i Krzysztof jeszcze do siebie wrócą, ale od miesięcy tylko się kłócili. Nie byli w stanie się pogodzić. A ich kłótnie nie tylko doprowadziły ich małżeństwo do rozpadu, ale też namieszały w naszej rodzinie. Wszystko przez to, że zobaczyłam es em es-a, którego siostra dostała od męża. Zaciekawił mnie i chciałam wiedzieć, co jej mąż miał na myśli. Kiedy zbadałam sprawę, odkryłam niesamowity sekret mojej siostry. Cofnijmy się w czasie do tamtego wieczoru. Teraz rozumiem, że siostra już wtedy zaczęła tracić nadzieję na to, że jej małżeństwo przetrwa. I przez to stała się nieprzyjemna. Nie odzywała się do mnie ani do mamy. Nie dbała o swoje dzieci. Nie jadła, nie spała, nie robiła nic poza kłóceniem się z mężem przez telefon lub przez es em esy. Tak, ich małżeństwo było w opłakanym stanie. Krzysztof ją zdradzał i nie chciał do niej wrócić, ale siostra nadal bardzo go kochała. Nie wyobrażała sobie bez niego życia. Pewnego wieczoru kładłam jej synów spać. Młodszy zapytał, ile dni człowiek może przetrwać bez jedzenia? Wiedziałam, dlaczego pyta. Usłyszał, jak mama mówiła do mnie, twoja siostra znowu nic nie jadła. Po prostu martwił się o swoją mamę. Pogłaskałam go po głowie. Twojej mamie nic nie będzie, bo zrobię jej pyszną kanapkę.
Na pewno jej się nie oprze i zje całą, powiedziałam. To go uspokoiło. Ja też bym chciał dostać taką pyszną kanapkę z rana, powiedział, zamykając oczy. Kiedy więc zasnął, poszłam do kuchni i zrobiłam siostrze najlepszą kanapkę, jaką potrafiłam. Wetknęłam w nią nawet urodzinową świeczkę. Zapukałam do pokoju siostry. A kiedy nie otwierała, otworzyłam drzwi i zajrzałam do środka. Zasnęła. Weszłam do pokoju i przykryłam ją kocem, a kanapkę postawiłam przy łóżku. W ręku ściskała telefon. Może zasnęła w trakcie kłótni, wyczerpana z powodu ciągłego zarywania nocy? Uśmiechnęłam się. Wydała mi się wtedy bardzo urocza. Byłam małym dzieckiem, kiedy siostra wyprowadziła się z domu. Nigdy nie byłyśmy blisko. Co nie było dziwne, bo w ogóle nie spędzałyśmy ze sobą czasu. Wcale mnie nie znała. Co więcej, jej relacje z mamą również nie należą do najlepszych. Kiedyś odwiedzała nas najwyżej raz do roku i co jakiś miesiąc dzwoniła. Po śmierci taty zaczęła dzwonić do mamy częściej. Myślę, że starała się ją wspierać, ale nasze stosunki się nie zmieniły. Przytuliła mnie jeden raz, kiedy strasznie płakałam na pogrzebie taty. Myślałam o tym wszystkim, patrząc jak siostra śpi. Wyjęłam z jej ręki telefon. Położyłam go na szafce nocnej. Sekundę później zaświecił się ekran. Dostała wiadomość. Bezmyślnie ją przeczytałam. To był es em es od jej męża. Dość tego, nigdy nie kazałem ci zostawiać dla mnie córki, pisał. Zaczęłam to przetwarzać, kiedy przyszła kolejna wiadomość. Nie wpędzaj mnie znowu w poczucie winy. To ty nie chciałaś swojej córki. Użyłaś mnie jako wymówki. Obydwoje to wiemy. Byłam zszokowana i smutna, kiedy zrozumiałam sens tych słów. Najwyraźniej, oprócz dwójki synów, siostra miała też córkę, którą oddała do adopcji. A skoro obwiniała o to męża, to musiała ją porzucić, żeby za niego wyjść. Przez przypadek dowiedziałam się czegoś niesamowitego. Zgasiłam światło i wybiegłam z jej pokoju. Położyłam się spać, ale nadal byłam w szoku. Byłam pewna, że moja mama o tym wiedziała, ale nigdy o tym nie wspominała. Uwielbia mówić o mojej siostrze. Zwykle po to, aby ją krytykować. Mówiła na przykład, małżeństwo twojej siostry od początku było nieudane, ale przynajmniej dorobiła się dwójki dzieci. Dlaczego nigdy nie wspominała o jeszcze jednym dziecku? Może tata też o nim nie wiedział, więc nic mi nie mówiła, żeby przypadkiem się nie dowiedział. Ta przypadkowo odkryta nowina zmieniła moje myślenie o siostrze. Jak mogła zrobić coś takiego własnemu dziecku? Jak mogła je porzucić z tak samolubnego powodu? Ile lat miała teraz jej córka? Jaka była jej rodzina adopcyjna? Czy wiedziała, kim jest jej matka, znaczy moja siostra? Czy uda mi się odnaleźć siostrzenicę? Czy jako jej ciocia mogłam dać jej ciepło, którego odmówiła jej matka?
Nie mogłam przestać o tym myśleć. Chciałam odnaleźć to biedne dziecko, o którego istnieniu właśnie się dowiedziałam i dać jej życie, które matka jej odebrała. Jednak, aby to zrobić, potrzebowałam więcej informacji. Postanowiłam porozmawiać z mamą i zdobyć odpowiedzi. Za wszelką cenę chciałam odnaleźć siostrzenicę, ale przez to, że siostra i jej dzieci cały czas były obok, musiałam poczekać na odpowiednią chwilę. W końcu nadarzyła się właściwa okazja. Siostra nie była w stanie spojrzeć synom w oczy, a te biedne dzieci nadal próbowały zrozumieć, co się dzieje. Przeprowadzili się do domu babci. Nie widywały już taty, a ich mama wisiała na telefonie cały czas krzycząc. Mój starszy bratanek Nathan miał niedługo pójść do liceum, a nie wiedział nawet, gdzie będzie mieszkał. Już wcześniej był nieśmiały, a teraz jeszcze bardziej zamknął się w sobie. Od wielu dni nic nie mówił. A moja mama oczywiście smuciła się z powodu chłopców. W naszym mieście był park wodny. Kiedy byłam młodsza, chodziliśmy tam co miesiąc. Mama wpadła na pomysł, by ich tam zabrać. Ja miałam jej w tym pomóc. Następnego dnia poszłyśmy z chłopcami do parku wodnego. Nathan poszedł popływać, a jego młodszy brat bawił się na zjeżdżalniach. Wraz z mamą usiadłyśmy w kawiarni z widokiem na zjeżdżalnię. Bardzo chciałam z nią porozmawiać, ale nie wiedziałam, od czego zacząć. W końcu wypaliłam: mamo, czy Jagoda ma córkę? Mamę zamurowało. Wpatrywała się we mnie. O czym ty mówisz? Zapytała, a ja opowiedziałam jej o es em esach z telefonu siostry. Mama była skołowana. Powtarzała: nie bądź niemądra, to bzdura, musiałaś coś źle zrozumieć. Jednak zrobiła się tak nerwowa, że byłam pewna, że tylko udaje, że nie wie, o czym mówię. Zezłościła się, kiedy powiedziałam to na głos. Jesteś już dużą dziewczyną, zaraz idziesz na studia, może zamiast zajmować się głupotami, zrobisz coś dla swojej przyszłości, powiedziała. Zaczęła rozwodzić się nad tym tematem, żebym przestała drążyć. Kiedy zrozumiałam, że nie powie mi prawdy, musiałam ustąpić. I co mi teraz pozostało? Mama kłamała w żywe oczy. A ja chciałam odnaleźć siostrzenicę. Nie mogłam zapytać o to siostry, więc została mi tylko jedna osoba, jej mąż Krzysztof. Tak zamierzałam go spytać. Nie byłam pewna, czy mi pomoże, ale nie miałam wyboru. Musiałam spróbować. Nie miałam jego numeru telefonu, ale znałam nazwę salonu samochodowego, w którym pracował. Wygooglowałam go i od razu znalazłam numer. Zadzwoniłam. Poprosili Krzysztofa do telefonu. Trząsł mi się głos. Powiedziałam, hej, tu Bianka. Był bardzo zaskoczony. Powiedziałam mu, co się stało. Chcę odnaleźć siostrzenicę, powiedziałam. A on odpowiedział, zapomnij o tym dla własnego dobra. A kiedy zapytałam, a co to ma ze mną wspólnego? Odpowiedział krótko, zapytaj siostry. Nie mogę nic więcej powiedzieć. Nie miałam innego wyboru. Musiałam zapytać siostry. Poszłam do jej pokoju. Płakała. Myślałam, że znów pokłóciła się z mężem, ale tym razem chodziło o coś innego.
Mama właśnie tu była, wyznała, odwracając wzrok. Wtedy zrozumiałam, że mama powiedziała jej, że wiem o jej córce. Usiadłam przy niej. Nie chciałam cię zasmucić. Chcę tylko odnaleźć siostrzenicę i powiedzieć jej, że ma rodzinę. Powiedziałam, kładąc głowę na jej ramieniu. Siostra zaczęła głaskać mnie po włosach. Masz tylko dwóch siostrzeńców. Nie masz siostrzenicy, powiedziała. Podniosłam głowę z jej ramienia. Spojrzałam na nią. Jak to? Przecież masz też córkę, powiedziałam. Tak, mam też córkę, powiedziała znów, odwracając wzrok. W tym momencie zaczęło mi się kręcić w głowie. W uszach dzwoniły mi te słowa. Nie masz siostrzenicy, przecież masz też córkę. Tak, mam też córkę. Patrzyłam na nią z niedowierzaniem. Na chwilę zaniemówiłam, a potem powiedziałam, więc to ja, ja jestem twoją córką? Skinęła głową. Tak, Bianko, jesteś moją córką. Zabrakło mi tchu. Nie wiedziałam, co powiedzieć. Moja siostra, która, jak się przed chwilą dowiedziałam, była tak naprawdę moją matką, zaczęła swoją historię. To było na pierwszym roku studiów. Popełniłam największy w życiu błąd. Zaszłam w ciążę z kimś, kogo ledwo znałam. Znałam tylko jego imię, a przynajmniej tak mi się wydawało. Ale urodziłam dziecko, ciebie. Dalej się uczyłam, a tobą zajmowała się babcia. Później poznałam Krzysztofa, zakochałam się w nim, ale on nie należał do chłopców, którzy poślubiliby dziewczynę z dzieckiem. W głębi serca pragnął przygód. Chciał zwiedzić świat, by osiedlić się w miejscu, które najbardziej mu się spodoba. Więc zostawiłam cię z babcią i wyjechałam z nim. Podróżowaliśmy przez trzy i pół roku. W międzyczasie się pobraliśmy, ale wróciliśmy do kraju, bo gdzie indziej nam się nie wiodło. Po powrocie usłyszałam, że nazywasz babcię mamą. Podczas mojej nieobecności stała się dla ciebie matką. Cierpiałam, ale wiedziałam, że sobie na to zasłużyłam. Twoja babcia kazała mi złożyć obietnicę. Nigdy nikomu nie powiesz, że Bianka jest twoją córką, powiedziała. Nie wiedział o tym nikt poza tatą i Krzysztofem. A teraz wiesz i ty. Tamtego dnia prawda wyszła na jaw. Byłam największym sekretem we własnej rodzinie. Osoba, którą uważałam za siostrę, była moją matką. Osoba, którą znałam jako moją mamę, okazała się moją babcią. A co się stało potem, jak odkryłam prawdę? Pomyślicie pewnie, że to dziwne, ale prawie nic się nie zmieniło. Tak, być może siostra jest moją biologiczną matką, ale nie uznaję jej za moją mamę. Matką jest osoba, która wychowuje dziecko i się o nie troszczy. Moja siostra nie zasłużyła na to, by być moją matką. Mam tylko jedną matkę i pozostanie ona moją matką na zawsze. Dziękuję za wysłuchanie mojej historii. Jeśli lubicie takie prawdziwe historie, subskrybujcie nasz kanał. Pa!